Pierwszym razem przyszło 500 sztuk, kolejnym przyszło z 700-800, a teraz 1500, nie? W rok. To zobacz, zobacz, jak to rośnie i ciekaw jestem na przykład, co będzie za 5 lat, nie? I tak już połowę Oslo przejąłem, więc kwestia czasu. Jak i całą Norwegię. Jeszcze dwa kartony. Teraz najbliższa dostawa pewnie luty, marzec, bo wjeżdżają balsamy i do tego czasu się skończy serum, więc niedługo już muszę ogarnąć jakiś magazyn. Ale na szczęście mam w piwnicy u siebie z drugiej strony takie do wynajęcia, więc już wszystko jest ogarnięte. A jeszcze coś Ci pokażę, mordo. Zobacz. Jakie dowalone ulotki. To jest przód. Pa, pyk. Ginger Fox. Może widać? Tu wszystko wymienione, z czego się składa zapach, jaka jest trwałość i projekcja. Tu jest American Dream, Championik i Bażancik, więc mają potem całość w jednym. Także Filip odwalił kolejny raz kawał super roboty. Keep going.